Toruń to miasto wielu niezwykłości. Nie tylko znane ze smacznych pierników i gotyckiej architektury, ale znane jest również z tego, że jest miastem, w którym urodził się niezwykły umysł, a mianowicie Mikołaj Kopernik, astronom, który odkrył, że Słońce jest w centrum Układu Słonecznego, a planety z Ziemią krążą dookoła tego układu. Wiemy, że było to wielkie odkrycie na te czasy i światopoglądowa rewolucja, która otworzyła nowe, wielkie perspektywy przed nauką. Ale nie wiemy, jak miasto Kopernika, gdzie
Mieszkali głównie niemieccy mieszczanie.
właściwie tak to było miasto krzyżackie i stało się miastem polskim.
Miastem polskim. Wiemy, że różne sytuacje bywały w historii.
Ale żeby lud, mieszkańcy wyrzucili całą władzę i tak, i administrację, no takiego przypadku raczej nie znamy, a może nie było nawet.
Z miasta nie było.
A to właśnie zdarzyło się Toruniowi, miastu w państwie krzyżackim, którego niemieccy obywatele zmienili bieg historii. Niezwykłe, prawda? Co się stało? Zajrzyjmy w karty historii. Otóż ziemia chełmińska, na której leży Toruń, w X i XII wieku należała do państwa Piastów, a sąsiadowała z Prusami, czyli rdzenną ludnością pochodzenia bałtyckiego. Wojownicze plemiona Prusów zamieszkiwały wtedy tereny między Pomorzem, Mazowszem, Litwą, Bałtykiem, a Dolną Wisłą i Niemnem. Pogańscy Prusowie, których chciano nawracać na wiarę chrześcijańską, nie bardzo byli chętni na porzucenie swoich bogów. Tak więc w X wieku zamordowali przybyłego do Polski czeskiego misjonarza, świętego Wojciecha, a na pograniczu z Mazowszem rabowali zamki, kościoły i domy, paląc powstające na początku XIII wieku grody.
Z powodu pruskiej agresji piastowski książę Konrad Mazowiecki miewał ciągłe konflikty z Prusami, którzy rośli w siłę i stanowili realne zagrożenie dla Polski. Nie mając silnej armii, władca, nieświadomy krzyżackiego charakteru, zaprosił w 1226 roku Krzyżaków, by uporali się z poganami. Niefortunna to była decyzja, która zaważyła dramatycznie na przyszłym losie Polski. Niemcy umowy z księciem nie uszanowali i podbite przez nich w XIII wieku Prusy stały się ich siedzibą, z której już nie chcieli się wyprowadzić. Ważnym jest jednak, kogo zaprasza się do swojego domu. Doszło więc do sporu o ziemie pruskie i od tego czasu zaczął się długotrwały konflikt polsko-krzyżacki. W 1308 roku Krzyżacy zaatakowali polski Gdańsk, który kontrolował szlaki handlowe i stanowił konkurencję dla krzyżackiego już Elbląga. Zabili załogę grodu, zmasakrowali mieszczan i rodziny rycerzy, zaś resztę mieszkańców wyrzucili z miasta, które podpalili. Krzyżacy, posiadając przytłaczającą siłę militarną, realizowali konsekwentnie politykę rozszerzania swoich wpływów. Po nieustannych podbojach osiedlali się na terenach pruskich, zakładając nowe miasta i warownie. Zaludniali je, sprowadzając niemieckich osadników, traktując ich oczywiście preferencyjnie. Kupcy i rzemieślnicy z Niemiec przenosili się chętnie do powstałego z podbojów państwa krzyżackiego. Rozwijał się handel oraz rzemiosło. W tym też okresie powstały miasta związane z Kopernikiem, takie jak Toruń w 1223 roku i Frombork w 1310. Jednakże z biegiem czasu pomiędzy Krzyżakami a mieszkańcami miast krzyżackich, których wojna finansowo niszczyła, zaczął tworzyć się rozłam.
Po miażdżącej klęsce Krzyżaków w bitwie pod Grunwaldem sytuacja mieszkańców w państwie krzyżackim pogorszyła się jeszcze bardziej. Znienawidzeni przez mieszkańców Krzyżacy naruszali traktat pokojowy, dokonując egzekucji na pruskiej szlachcie, którą uważali za zdrajców. Mordowali także wpływowych ludzi w Gdańsku i sympatyków Jagiełły, którzy cieszyli się ze zwycięstwa Polski. W konsekwencji antypatia do Krzyżaków rosła. Nałożenie nowych podatków miastom i szlachcie, mających służyć na dalsze podboje, spowodowało krach finansowy i jeszcze większe niezadowolenie miast i ich mieszkańców. Zakon podbite tereny i miasta traktował jako swoje kolonie, drenując je finansowo. Rycerstwo pruskie było także niezadowolone z krzyżackiego ucisku. Ziarno buntu rosło. Tak więc w 1440 roku bogaci kupcy, przedstawiciele miast handlowych takich jak Toruń, Gdańsk i Elbląg, a także pruska szlachta, utworzyli Związek Pruski. Federacja ta objęła wszystkie miasta handlowe i miasteczka Prus i rozrosła się do organizacji reprezentującej mieszkańców wszystkich stanów społecznych. Sytuacja dla Krzyżaków stawała się groźna. Obawiając się rosnącej siły związku, Krzyżacy przyciągnęli papieża na swoją stronę i postanowili zniszczyć organizację buntowników. W odpowiedzi na krzyżackie zakusy Związek Pruski zaapelował do cesarza rzymskiego, króla Niemiec Fryderyka III o arbitraż, skarżąc się na złe zarządzanie Krzyżaków. Cesarz jednak nie miał zamiaru słuchać głosu ludu i 5 grudnia 1453 roku ostro skrytykował Związek Pruski oraz nakazał jego rozwiązanie. Oczywiście Krzyżacy z werdyktu byli usatysfakcjonowani, ale wypadki przybrały nagle nieoczekiwany obrót. Wiemy, że opresjonowani i zdesperowani ludzie podejmują niezwykłe i ryzykowne decyzje. I tak też się stało 4 lutego 1454 roku. Przedstawiciele związku, znajdujący się w rozpaczliwej sytuacji, spotkali się potajemnie w Toruniu i wypowiedzieli posłuszeństwo wielkiemu mistrzowi krzyżackiemu.
W całym państwie krzyżackim wybuchło powstanie rozgniewanych mieszkańców. W Toruniu uzbrojeni mieszczanie zaatakowali zamek krzyżacki, a załoga zaskoczona szybką akcją rebeliantów natychmiast się poddała. Zamek został całkowicie zburzony i rozebrany cegiełka po cegiełce. I z takich oto cegiełek mieszkańcy budowali swoje domy.
Natomiast mury i fundamenty pozostały do dnia dzisiejszego.
Można powiedzieć, że są symbolem zwycięstwa woli mieszkańców nad krzyżackim agresorem i opresją.
A zamek zburzyli, żeby nigdy już Krzyżacy do polskiego miasta nie wrócili.
Miejmy nadzieję. Wieść o zwycięstwie toruńskich mieszczan rozeszła się po kraju lotem błyskawicy. Armia rebeliantów opanowała zamek krzyżacki w Gdańsku i zamki w innych większych miastach oraz przejęła kontrolę niemal nad całym państwem krzyżackim. Pozostał do przejęcia tylko zamek w Malborku i miasto Chojnice. Związek zdawał sobie sprawę, że aby zwyciężyć i wyrzucić Krzyżaków z Prusów, musi szukać pomocy. Zdecydowano więc w Toruniu, by w zamian za pomoc i ochronę przed Krzyżakami oddać całe Prusy mądremu i silnemu monarsze. Delegacja Związku pośpiesznie opuściła Toruń i udała się do Krakowa, stolicy Królestwa Polskiego. Monarchą tym okazał się król Kazimierz IV Jagiellończyk, który już w wieku 26 lat rządził Królestwem Polskim i Wielkim Księstwem Litewskim. A teraz, gdy poślubił Elżbietę Rakuszankę, Habsburżankę, następczynię tronów Węgier i Czech, to przyszłość dla dynastii rysowała się coraz jaśniej. I gdy Związek Pruski prosi o dołączenie Prus do Królestwa Polskiego, to prestiż i siła królestwa niewątpliwie by jeszcze bardziej wzrosły. I jeśli wszystko skończyłoby się pomyślnie, to pokonani Krzyżacy musieliby opuścić Prusy. Wtedy mógłbym zakończyć wieloletnie konflikty z Krzyżakami, a także odzyskać dostęp do Bałtyku. Związek miał jednak pewne warunki, które chciał potwierdzić przed powitaniem Kazimierza jako nowego władcy. Negocjowano przez 2 tygodnie i obie strony doszły jednak do porozumienia. Król podpisał akt przyłączający Prusy do Królestwa Polskiego.
Formalności stało się zadość i 6 marca 1454 roku Związek ogłosił, że Prusy przechodzą pod panowanie króla Kazimierza IV Jagiellończyka. Monarcha na prośbę Związku potwierdził zniesienie wysokich podatków nałożonych przez Krzyżaków, a także poświadczył zachowanie dotychczasowych przywilejów i praw. Dodatkowo przyznał pruskiej szlachcie przywileje szlachty polskiej z prawem do głosowania przy elekcji króla. Wydawałoby się, że sprawa została zakończona. Niestety. Krzyżacy nie chcieli tego faktu zaakceptować i rozpoczęła się 13-letnia wojna między Królestwem Polskim a państwem krzyżackim. We wrześniu tegoż roku król Kazimierz poprowadził wojska polskie do zdobycia Chojnic na Pomorzu Gdańskim, których bronili najemnicy Krzyżaków. Jednakże polski korpus rycerski został pokonany, a król musiał uciec z pola bitwy. Krzyżacy wykorzystali tę sytuację i przeszli do ofensywy, zdobywając wiele miast. Germański duch podbojów miał jeszcze większe plany, ale skończyły się fundusze dla najemników i doszło do niesamowitego zdarzenia. Oto korpus najemników, chroniący zamek w Malborku, stolicy państwa krzyżackiego, z powodu niezapłaconego żołdu sprzedał zamek królowi Kazimierzowi. I wielki mistrz, jak niepyszny, zmuszony był zamek oddać. Pieniądze, pieniądze, jeszcze raz pieniądze też oczywiście decydują o wyniku wojny. Związek doskonale o tym wiedział, więc zbierał fundusze wojenne dla króla Kazimierza. Dziadek Kopernika, senior Łukasz Watzenrode, też poparł króla finansowo, a nawet wraz ze swoimi żołnierzami wziął udział w bitwie przeciw Krzyżakom. Do walki z Krzyżakami chętnie przyłączyli się także mieszczanie, a kupcy z Gdańska i Elbląga zorganizowali flotę i na Zalewie Wiślanym toczyli bitwy morskie z Krzyżakami, odnosząc spektakularne zwycięstwa. Krzyżacy przegrywali i miasta przez nich zajęte także padały jedno po drugim, a we wrześniu 1466 roku poddało się ostatnie miasto krzyżackie, Chojnice. W tymże roku w Toruniu na dworze Artusa zawarto pokój i podpisano drugi traktat toruński.
W toruńskim ratuszu staromiejskim podziwialiśmy ogromny obraz przedstawiający podpisanie drugiego traktatu toruńskiego.
Traktat ustanawiał warunki pokojowe wojny trzynastoletniej.
Na obrazie widzimy, że na tronie na podwyższeniu po lewej stronie siedzi Kazimierz IV Jagiellończyk.
A w centrum stoi z piórem, brodaty, ubrany w biały płaszcz z czarnym krzyżem.
Wielki, ale już nie taki wielki, mistrz zakonu krzyżackiego Ludwik von Ellrichshausen.
Oczywiście nie wygląda na zadowolonego.
Nie wygląda. Nic dziwnego, bowiem Krzyżacy zostali wypędzeni do Prus Wschodnich, a ich państwo stało się państwem wasalnym Polski. Stolicą państwa krzyżackiego został Królewiec. Otóż na mocy traktatu toruńskiego, co bardzo istotne dla interesów Polski, zachodnia część państwa krzyżackiego, w tym Gdańsk, Toruń, Elbląg i Malbork, czyli Prusy Królewskie, oraz przyległe do nich biskupie księstwo warmińskie, stały się częścią Królestwa Polskiego. Toruń. 7 lat później. Trwa pokój i dobrobyt. I kiedy żyją jeszcze emocje związane ze zwycięstwem Polski w wojnie trzynastoletniej,
Wtedy właśnie, w 1473 roku, przychodzi na świat Mikołaj Kopernik. Urodził się jako poddany polskiego władcy.
I już w polskim mieście.